Proszę, jedna porcja będzie 8 zł. Dziękuję, proszę sobie policzyć. Ale tu są same jedno- i dwugroszówki. Babcia mi dała, a ja umiem liczyć tylko do 15, więc pani nie pomogę. Ech, jeden. Co podać? Poproszę porcję tych miętowo-czekoladowych. O, już nakładam. Ala, szykuj mi dychę. Koleżanka się założyła, że nikt przez cały dzień nie kupi tego smaku. Ona nie lubi miętuskowych? Właśnie nie. Powiedziała, że dla niej się albo je lody, albo myje zęby. Smacznego. Macie jakieś bezglutenowe? Niestety nie. No a te sorbety? Niby by były, ale szef nie zapewnia nam oddzielnej szkatułki do nakładania. A wie pani co? Niech pani nałoży. Syn zaryzykuje. I tak matka mu chyba tę alergię wymyśliła. Co mogę podać? Poproszę jakieś waniliowe. Nie mamy. W takim razie śmietankowe. Nie mamy. To macie cokolwiek takiego zwykłego? Obawiam się, że najnormalniejsze, co dzisiaj mamy, to będzie kiszona gruszka z białą czekoladą. Albo basic. O, może to. Jest dla słabych, czyli musztardowo-bekonowe. To które podać? Basiu, chodź.